Kolejny z tego Def Jam World Tour, tak?
Nowy dres, dobry press, jebać stres, z nieba ciągle leci cash. Kocha mnie już milion serc, chcesz coś od nas, to to bierz. Dragi seks, ej to wait, mam dwa fony, Kevin Gates. Nie odbiorę, choćbym miała ich aż pięć.
Mam dwa fany Kevin Gates?
Jogurt. 9 zł 69 groszy. Miesiąc temu zerwała ze mną dziewczyna i nadal nie mogę sobie jej usunąć z głowy, jakieś porady?
Jak masz 200 zł, to na godzinę może starczy, stary. Nie, no nie wiem, no to jest, zajmij się robotą tak najlepiej chyba. A jeżeli jakiś większy problem z tego wyniknie, <clears throat> no to myślę, że pójście do specjalisty to nie jest najgłupszy pomysł. A słuchalne? Ja nie mówię nic negatywnego, bo mnie zjedzą, że królową wyzywam. <laughs>
Chcesz coś od nas, to to bierz. Dragi seks, ej to wait, mam dwa fony, Kevin Gates. Nie odbiorę, choćbym miała ich aż pięć. Nie dzwoń.
I w koło słyszę ten ringtone. Myślę, ja pierdolę ściśno. Czuję się tu jak cytryna, bo każdy chce mnie wycisnąć. Sam nie wiem, jak mi to wyszło.
O kurwa.
Nie planowałem być artystą. Interesuje nas platyna. Przy okazji przyciągam wszystko.
Mam pięć koła gdzieś na spodniach, potrzebują nas jak ognia, całe życie jak na kodach. Przy okazji bywam skromna, wśród gwiazd czuję się jak no life. Największa z nich świeci samotna. Nie dzwoń, nie pisz, nie zadawaj pytań. Nie mów nic już, nie gadam z nikim dzisiaj. Nie dzwoń, nie pisz, nie zadawaj pytań. Nie mów nic już, nie gadam z nikim dzisiaj. Goni mnie rzeczywistość,
No średnia, no nie będę kurwa ukrywał, no jest to bardzo, bardzo średnia piosenka.
gram z nią wchowanego. Jak mam zaplanować ruchy co sekundę coś nowego? Do miejsca nowe twarze, jak odnaleźć się
Ja mam problem, jeżeli chodzi o słuchanie Leosi, bo ja nawet nie wiem, co ja wam mam powiedzieć. Co ja mam kurwa tutaj skomentować? Tekst? No jakby już klikając podejrzewaliśmy, że tekstowo to nie będzie mocne. Śpiew? No jeżeli chodzi o wokal, no też tak nie do końca.
na mapie. Myślę, że jak mnie zabraknie, to się nawet nikt nie skapnie.
Nie powtarzaj tego nikomu, pokochałem.
Wiecie, no ja też nie spodziewałem się, że ona tutaj zajebie jakiś giga punch, ale ja mam problem taki z Leosią, że ja nie uważam ją do końca za takiego z krwi i kości muzyka. To myślę, nie jest kontrowersyjna opinia, myślę, że to jest dość obiektywny fakt. Ona poszła w mainstream mocno przez promo tam jeszcze za czasów Żabsona. Ta, nie wiem, która pierwsza piosenka się tak mocniej przebiła, chyba też Szklanki, nie? Jakoś tak została w mainstreamie. Później uratowało ją dość mocno to, że ta piosenka z Bambi poszła. Bambi rzeczywiście coś potrafi, no ale Leosia została z tyłu, mam wrażenie.
Nikt nie skapnie.
Nie powtarzaj tego nikomu, pokochałem wieczory w domu. Najwyższa jest cena spokoju, nie sprzedam jej za 100 milionów.
A duszy nie mam pojęcia, jak to jest.
Nawet dla mnie to byłby upadek. Wpychają nas do szufladek, a my bujamy im balet.
Nie dzwoń, nie pisz, nie zadawaj pytań.
Nie mów nic już, nie gadam z nikim dzisiaj. Nie dzwoń, nie
Obie do wyjebania? No to się nie zgodzę. Uważam, że Bambi ma potencjał.
pisz, nie zadawaj pytań.
W sensie robi muzykę taką mocno pod sprzedaż, ale nie uważam, że ona jest, że nie ma żadnych umiejętności.
Nie mów nic już, nie gadam z nikim dzisiaj. Nie dzwoń, nie pisz, nie zadawaj pytań. Nie mów
Przyjemne dla ucha to jest akurat, ale nie będę słuchał? To nie wiem, no nie moje klimaty może. Ja nie powiedziałbym, że to jest przyjemne dla ucha. W sensie to jest strasznie nijaka jest kurwa ta piosenka.
nic już, nie gadam z nikim dzisiaj. Nie dzwoń, nie pisz, nie zadawaj pytań. Nie mów nic już, nie gadam z nikim dzisiaj.
No przesłuchałem jej całej, starałem się wsłuchać w tekst i kurwa, no nie jestem wam w stanie powiedzieć, o czym to jest. Wiecie, też nie chcę powiedzieć, że piosenka musi koniecznie być o jakichś przejebanie ciężkich tematach, żeby była ciekawa, bo czasami po prostu piosenka, która brzmi, może być git. Kurwa, no jest bardzo duży teraz, nie wiem czy słyszeliście, teoretycznie country track, który się nazywa... <coughs> To nie jest nazwa, to jest <coughs> gruźlica. Chyba bar song po prostu. Żeby było śmieszniej, czarnoskóry topuje chartsy country'owe, nie? <laughs> Przebił tam jakieś rekordy Morgana Wallena. <laughs> Żeby było zabawniej. Ale muzycznie, w sensie wokalnie,
My baby born a Birkin. She's been telling me all night long.
to nie jest złe.
Gasoline and groceries, the list goes on and on.
Zapal sobie jeszcze, to nie, akurat niekoniecznie przez palenie, to jechałem dzisiaj na rowerze w 8 stopniach, więc...
This 9 to 5 ain't working. Why the hell do I work so hard?
Zróbmy nutkę country koks kumplowo, no nie wiem.
I can't worry about my problems. I can't take them
Mam dość tej nuty, ona jest wszędzie? Właśnie kurwa, nie wiem, nie widziałem jej nigdzie.
when I'm gone. One, two, to the three,
Nie wiem, co masz na myśli przez wszędzie, ale ja, możliwe, że może na TikToku lata, ja TikToka zbytnio nie używam.
four. Tell them bring another round, we need plenty more.
Poltergeist, dziękuję za 15 miechów, witam.
Two stepping on the table, she don't need a dance floor.
Ale jeżeli nawet jest overplayed, to obiektywnie to nie jest zła piosenka.
Oh my good Lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. They know me and Jack Daniels got a history.
A chociaż tutaj wkraczam na nie cool rejony, bo country to jest trochę takie disco polo w Stanach, nie?
There's a party downtown.
No ale...
Everybody at the bar getting tips.
Ile kilometrów rowerem? Z 8. A bardziej forma komunikacji.
I've been bullshit.
IG Reelsy, sklepy, restauracje, wszędzie napierdala od jakiegoś czasu, nie słyszałem jej nigdzie. Ale z innych piosenek Odys w ogóle wydał nową nutę. Ja z Odysem na przykład lubię bardzo brzmienie, produkcję bardzo Odysa. Wiadomo, Odys jest bardziej producentem niż coś podobnie, bo to jest podobny case do Kanye. To się nie mówię, że jest antysemitą, <laughs> ani że ma jakieś giga problemy na bani, ale jeżeli chodzi o rozwój kariery, on też zaczynał od strony produkcji i teraz zaczyna wychodzić powoli na swoje, jeżeli chodzi o solo karierę. I problem zawsze na przykład jak słucham Odysa, nawet nie mam z jego głosem, bo wokalnie nie jest zły, nie uważam tak, ale Odys robi bardzo bezpieczny tekst, który też często jest, nie mówi za dużo, mam wrażenie. Produkcją trochę nadrabia, ale no na przykład Coś, co mi strasznie nie siedzi, może to jest jakieś takie moje dziwne zboczenie, może jestem patusem, ale on używa dużo zdrobnień, używa takich słów, trochę jak, wiesz, jest, masz, nie wiem, czy pewnie każdy się zgodzi, ale ja jestem dość wulgarnym człowiekiem, dość szczerym, myślę, nie gryzę się w język, jak o czymś mówię, ale na przykład z szacunku do swoich rodziców, pomimo tego, że no wiedzą, że przeklinam, jakby wiedzą, jak się wysławiam na co dzień, no to nie będę latał, nie będę używał kurwy za kurwą i używam takiego, często takich zamienników bezpiecznych, różnych zamienników przekleństw. I mam wrażenie, że dokładnie takiego języka w piosenkach używa Odys. Jakby ciężko jest mi skrytykować go za to, bo w sensie może nie chcę demoralizować młodzieży, nie no może jest tam jakiś wyższy cel w tym, ale no jak słucham tego jako dorosły człowiek, to czasami mnie tak wykręca. Jak usłyszę, jak ktoś powie na przykład, czujesz, że chcę powiedzieć kurwa, ale powie kurczę, no. Nie zawsze, bo czasami ktoś potrafi to zrobić na tyle smooth, że to jeszcze wychodzi, ale no czasami mi brakuje tego rzucenia mięsa od Odysa. Ale ta piosenka mega spoko, chyba najlepsza póki co z tych jego solowych. Znaczy solowych, no teoretycznie to jest dużo fitu, ale tego jego solowego albumu, bo chyba to z całego tego leci.
Yo!
Tam zepki.
Nie chcę non-stop checking konto, by mieć komfort.
Pronto.
Żyć jak Don, a nie jak ponton. Floating nad tymi, co mi mącą.
Floty.
Jak Uber brak, ale po co? Prawie trzy dychy na karku. Jest, skoki, ruchy, chociaż życie to nie parkour.
Ani arkusz.
To nie musi chodzić jak w zegarku. Nie. Sobie kopię flow, bo nie kumam słowa markuj. Ej, kopię to flow, żeby się spóźniało tak jak Kanye. Ha, pożyczam trochę hip-hopowych manier.
Propokanie.
Ej, choć to przystawka, to jak główne danie. Ej, albo się bujasz, albo się połamiesz. Lubię, kiedy kopię ostro. Ten poprzedni wers lepiej wrzuć sobie w apostrof. Droga długa, tak jak stąd po Władywostok, żeby skumać siebie i wyjść na ostatnią prostą. Bywa gorzko i bywa jak śmiej żelki. Inwestuję w siebie, bo od tego nie ma belki.
No te śmiejżelki na przykład, no to nie jest... Są takie słowa w języku polskim, które może to dlatego, że jestem skrajnie patologiczny, ale są słowa w języku polskim, które brzmią dla mnie tak pizdowato, że nigdy bym ich nie użył. Chcąc brzmieć poważnie. Może nie chcę brzmieć poważnie w piosence, no może to jest jakby kurwa konflikt wizji, ale śmiejżelki to jest dla mnie goofy as fuck słowo. Albo na przykład, nie wiem czemu, strasznie, to trochę moje zboczenie, ale strasznie nie lubiłem kurwa słowa pistolet. Zawsze używałem jakiegoś zamiennika, trochę mi przeszło po czasie, no bo nie ma innego kurwa dobrego zamiennika, no możesz powiedzieć klamka, ale no też jak <laughs> mówisz kurwa klamka, to brzmisz, jakbyś chciał na siłę udowodnić, że jesteś patusem. Sorry, gangusem, nie patusem. Ale no pistolet to jest durne jak chuj słowo.
Inwestuję w siebie, bo od tego nie ma belki. Od 9-7 jestem lucky tak jak Celtic. U nas hałas, jakbyś siadał do telki.
Jak Celtic, w sumie żyłem w Szkocji, więc doceniam.
Nie chcę non-stop checking konto, by mieć komfort.
Pronto.
Żyć jak Don, a nie jak ponton. Floating nad tymi, co mi mącą.
Floty.
Jak Uber brak, ale po co?
Yo, gramy we flanki, nikt nie umie rzucać, każdy umie pić. Korpo człowiek dziwnie patrzy, ale ma na szyi smycz, bitch. Dziś dużo słońca, więc czapki z gór. A ja myślę o tym, że chciałbym powiedzieć parę słów ci.
Ale produkcyjnie mega mocne.
Choć wyjdź przed klub mi w głowie dudni znów. Cool kids grali tu w kulki i ten set się kończy, a ja zgubiłem dziś dowód. Fuck it, i tak nie wyjeżdżam spoza bloku.
Jestem raczej typem introwertyka, co szybko robi outro, pojawiam się i znikam. Hej, puszujemy tuny, wpuszcza paluchami, klikami. Cenię sobie spokój, chociaż różnie z tym bywa chyba. Za dużo skrywam, nie słyszę, co mi gdybasz. Nie powiem, co mi siedzi w głowie, zwłaszcza jak zapytasz. Chociaż dzięki twoim troskom nowe zdolności zdobywam. I tak moje motto życia to raczej spokój i cisza. A BSK to firma, hej, ziomy i muzyka, hej. Wzloty i upadki, ja ciągle to zaliczam. Trochę więcej swagu niż normalnie i to widać, ale to nie nasza wina i tak skromnie się rozwijam.
Nie chcę non stop.
Według mnie ostatni feat jest najmocniejszy w tej piosence.
Check-in konto, by mieć komfort. Pronto. Żyć jak Don, a nie jak ponton. Floating nad tymi, co mi mącą. Floaty. Jak Uber brak, ale po co?
Siedziałam w domu, w pracy banie grymas szpeci. Na telefonie nagle się IGV Jet świeci i pisze do mnie Odys.
To też tak nie pasuje trochę
Ej, co tam, jak leci? Jedź mi na Mazurach, żeby zrobić coś catchy.
Mówię mu mordzia, ja śpiewam, ale szybko mówię.
tekstowo, mi się wydaje.
Raczkować będę za wami w waszym męskim klubie, słyszę,
Spoko, to dokładnie o to chodzi.
W sensie mam wrażenie, wiem chyba, co mi nie pasuje często w używaniu takich bezpiecznych, miłych słów na bardziej agresywnym, trapowym bicie. Może trochę mi się za bardzo utarło już po całej erze gangsta hip-hopu, gangsta rapu, ale jak słyszę takie cięższe brzmienie i słyszę na przykład śmiejżelki, to mój mózg automatycznie dostaje taką czerwoną flagę, że hej kurwa, coś jest nie tak.
że zaczniemy robić muzę, co cię buja jak na łodzi. Podsumowując, jestem Oldzia z Gdyni. Nie śpiewam o gołej dupie, a tobie czacha wciąż dymi. Nie rzucam konwenansów o swoim seksownym ciele. Laski myślą, że to cool, ale nie jest.
6 rano, duże frytki, Blik, Mac, Drive i Blichtr. Padanie na ryj i opalanie fif. Hamed Kirk, zgon, kill em all, w suce wrócił prąd
Jak wejście mi się tu nie podoba, tak ta podbitka na jak beat się z powrotem odpala, jest spoko.
i blichtr, padanie na ryj i opalanie fif. Hamed Kirk, zgon, kill em all, w suce wrócił prąd, bar trip, ale nie prosili o odciski.
Tu już lepiej.
Lubiłem być przyjebanie najebany. Dookoła gnój, szkło, chaos i opary. Wtedy świat był szary, teraz świat jest mały. Kiedyś różne skiety, teraz nowe skary.
Kiedyś paliłem dużo G, przestawiłem się na klik.
Według mnie najlepszy feat jest tutaj. Nie wiem, kto to jest. To jest PJK?
Teraz nowe skary.
Kiedyś paliłem dużo G, przestawiłem się na klik. Mam na wszystko pilocik, kiedy nie pasi to cyk. Zjadam już jak na ząb chips, kiedy oglądam One Piece, bo mam wbudowany chip, żeby to pizgać jak nikt. Czasem wpadam na beat, no i wpada z niego kwit. Ty się nie dziw, że mam fioła, no bo już od kwiatów kwitł. Uuu, taki ze mnie dziwny typ.
Ej.
Mam apetyt na niedosyt, a nie śnie jak lunatyk. I jestem z tych, kto wciąż niesie typy biba. Nie pytaj jak leci, jak już, no to dina. Młoda nie przeginaj, wiesz, że trzymam bilans. Nie zakochuj się we mnie, bo tylko powiem bywa. Non stop, płynę z flow. Oni rzucają klątwą, mają dość. A mój styl to Hong Kong. Nie kumasz, ale kiwasz młotką.
<laughs> Yo.
Nie chcę non-stop, checking konto, by mieć komfort.
Nie, ta nuta jest trochę długa, no.
Żyć jak Don, nie jak ponton floating.
W sensie jest tak minutę ponad taki standardowy runtime.
Nad tymi, co mi mącą.
Przeważnie piosenki mają tak po 3 minuty, nie?
Jak Uber brak, ale po co?
Ale mega spoko, jak chcecie, macie linka. Odys Non-Stop, bardzo fajna. Czy znam Piotra Kartmana? Znam, ale tak z dwie piosenki może mi od niego siedziały. Beat dojebany, no sam Odys tutaj robił beat. Możecie go kojarzyć jeszcze bardziej pod pseudonimem Loa. Jeszcze robił bity, albo jak robił bity w duecie z Gedzem, 808 Bros. Bardzo fajny producent, tutaj mieli nawet producencki album swój. To jest fajny beat. Mi strasznie siada bounce w bitach Odysa. Kiedyś miałem taką fazę na Geza. No Gez teraz mało co wydaje, no ten album z tego roku był dość mocny od Geza.